Was też to irytuje? Mnie też. Nie jestem fanem takich foteli. Dlatego też przyszedł czas na zmiany. Kochani, mam nadzieję, że to spełni moje wymagania. Tu oczywiście jest to Diablo Player dwa zero i to krzesło, ten fotel będziemy dzisiaj składać. Jednak mam dzisiaj bardzo mało czasu, na zewnątrz jest już mrok, a będę chciał to zrealizować szybko. A dzisiaj mam w planach jeszcze jedną rzecz, więc potrzebuję tutaj pomocnika. Jerry, chodź! Chodź! Jerry, chodź tu, chodź tu. Tak, mój pomocniku, super. Ale Jerry, jest zadanie. Tak, tak, jest zadanie. Musisz mi pomóc. Musisz otworzyć paczkę i złożyć krzesło. Tylko musisz mi uwierzyć na słowo. To nie jest proste. Bo na YouTubie mówią, że złożą to krzesło w piętnaście minut. Więc musisz ich pokonać. Widziałem na YouTubie filmiki, gdzie oni to składają w osiemnaście lub dwadzieścia. Także kochany, poczekaj, poczekaj chwileczkę, poczekaj. Falstart będzie zaraz. Masz piętnaście minut i twoja stawka zarobkowa od tego się zaczyna. Jest to pięć złotych. Z każdą minutą zarabiasz złotówkę. Albo pięć. pięć będzie ok? Będzie ok. Jeżeli wyrobisz w krótszym czasie, dostaniesz nagrodę i zarobisz więcej. A my dzisiaj, możecie wierzyć bądź nie, ale jeszcze nie ukończyłem naszego questu miesięcznego na Giovanniego. Chodź tu. Tak jest, tak jest. Jerry, słyszysz? Możesz się położyć ładnie. Czekamy na razie. Masz piętnaście minut i pamiętaj, masz to złożyć jeszcze. Co tam jesz? Matko, Jerry! Także my lecimy, a Jerry, masz to złożyć. Pokonać wszystkich na YouTubie. Masz być najlepszy. Wierzę w ciebie. Zaczynasz. Ho, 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 Jerry! Udało ci się! Udało ci... Co, co, co się stało? Wyrobiłeś w szesnaście minut, tak? W szesnaście minut dałeś radę. Co było nie tak? Powiedz mi, co było nie tak? Tak? Boki? Te boki sprawiały ci trudność? Aha, śrubokręt był zły, tak? Śrubokręt był zły. No kurde, faktycznie. I co musiałeś użyć? A, wziąłeś moje. Tak, Jerry? Wziąłeś moje. No to widzę, że dajesz sobie radę. No świetnie, tak, Jerry. No nie, no zasłużyłeś na brawa, na gromkie brawa i na dużo lajków. To na pewno. Jeżeli pod tym odcinkiem będzie tysiąc lajków, to Jerry będzie miał na wyłączność Na cały dzień. Na cały dzień daję mu na wyłączność to krzesło i będzie tylko on siedział. A jeżeli będzie dwa tysiące lajków, to osobiście napiszę do, do twórcy, żeby pomyślał nad tym, żeby stworzyć specjalne krzesło dla piesków. Dla Jerry'ego, nie? Dobra, Jerry, musisz zejść, ja muszę sprawdzić. Nie chcesz? Takie wygodne? Podoba ci się? Tak? Podoba ci się, nie chcesz zachodzić? Nie chcesz schodzić. Jerry, ale ja też chcę spróbować. Dasz mi spróbować? Dobra, Jerry, musimy zejść, musimy zejść. O! Mruknął! Co, chcesz z powrotem na krzesło? Zająłem ci? Zająłem? Spokojnie, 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 Jerry. Nie wolno krzyczeć. Dam ci krzesło, ale jak będzie tysiąc lajków. Okej? Może być? Spokojnie, ciutko. Can you do this, tak? <laughs> Ale i tak jest świetnie. W każdym razie ja oczywiście krzesło będę używał bardziej do pracy. Kolejna rzecz, która mnie przekonała, żeby wybrać ten model, jest to, że jest on wykonany z materiału, a nie w pełni z ekoskóry lub też imitacji skóry, którą przeważnie spotykamy w większości sklepów. A tutaj brak otarć, brak przepocenia właśnie naszych czterech liter. I to jest genialne. Także materiałowe krzesło to jest to, czego szukałem. I tego brakowało na rynku. I z tego co wiem, jest ten najnowszy model w sklepie Diablo Chair, z serii Diablo Chair, X-Player dwa zero. To, co mnie ujęło w tym fotelu, podsumowując, to oczywiście prostota i oczywiście materiał. Wykonanie z materiału. Co prawda ma funkcję leżenia, ale to jest tylko dodatek dla mnie, bo dla mnie ma przyjemność sprawiać samo siedzenie, głównie jeżeli pracuję przed komputerem przez osiem godzin w pracy i później jeszcze wracam, żeby stworzyć dla Was odcinki. To jest dla mnie bardzo ważne. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. A dla tych, którzy są zainteresowani, macie w opisie linki. A teraz przejdźmy do Q and A. Kasper Ski. Jak zmieniamy buddy, to przepada ilość nabitych kilometrów na dany cukierek. W sensie, jak mamy wbite jeden kilometr na trzy kilometry do cukierka, to jak zmienię, to on przepada. I tu jest jasna i klarowna odpowiedź już na samym początku mojego chyba wcześniejszego odcinka lub drugiego od teraz, gdzie wyjaśniłem Wam właśnie, jak to działa. Jeśli chodzi o nabijanie cukierków na Pokemonie na Buddy, to oczywiście zostaje. Jeżeli mamy Pokemona, który wymaga trzy cukierki, to nabity jeden lub dwa kilometry zostaje. To, co się resetuje przy zmianie, tylko i wyłącznie kilometry nabite na serduszko, jeśli chodzi o interakcję z Pokemonem. Tylko i wyłącznie. Dragon Art. Jakie są telefony, które mają A R plus na Buddy normalnie? W tej chwili macie link w komentarzu pierwszym albo też w opisie dla oczywiście telefonów, które posiadają A R Tudzież właśnie możliwość instalacji A R Core na Androidach lub chyba A R Kit na iPhone'ach. Dokładnie. Prawdopodobnie każdy iPhone, który jest powyżej modelu iPhone S E, ma możliwość korzystania z tego A R Kita, więc każdy iPhone, który jest powyżej modelu S E, ma tą funkcję, a przy Androidach jest troszkę inaczej. I oczywiście ewolucja podwójna. Litwick w Lampen, Lampenta oraz później w Chandelure. Mam nadzieję, że po raz kolejny się nie walnąłem z nazwami, ale wiecie, to i tak jest tutaj dla nas nowość, jeśli chodzi o piątą generację. I to jest na pewno Lampent. I oczywiście do tego Pokemona wymagany jest przedmiot ewolucji. Ja już aktualnie ich chyba mam, chyba mam dziewięć, więc <laughs> nie szczędzę tutaj sobie, jeśli chodzi o ich ewolucję. I ten Pokémon jest zarówno mega ekstra na płaszczyźnie, yy, wobec atakowania Pokémonem właśnie jakim jest typ ognisty, jak i też duchowy, który on posiada. I mega kozacko wygląda. I nowy wpis w Pokédexie. Na tego Pokémona najbardziej czekałem. I jak widzicie, ma C P poniżej tysiąca pięciuset, ale nie jest to idealna sztuka na P V P. Kuchi Kuchi. Ja mam pytanie po części związane z aktualizacją Buddy Adventure. Właśnie o takie pytałem i prosiłem was. Część graczy ma problem z uruchomieniem po aktualizacji gry, coś wiadomo, czym jest to spowodowane. Czy może jednak jest to spowodowane zbyt starym telefonem telefonu, yy, zbyt starym modelem telefonu, wybaczcie. Yy, I z tego co wiem, w pewnym sensie jest to powiązane właśnie z tym modelem telefonu, jednak później Niantic nam przez Niantic Support napisało, support, że jednak jest to problem bardziej na płaszczyźnie hardware'u niżeli software'u i do tego muszą się bardziej przygotować, jeśli chodzi o samą funkcjonalność, y, tego, tej aktualizacji. Istnieje możliwość, że najnowsza aktualizacja, bodajże jeden sześć trzy kropka dwa, powinna to naprawić, aczkolwiek nie jest mi znana informacja na tej oczywiście płaszczyźnie. Tego kolegę mieliśmy tutaj. Świetne sztuki, dziewięć sześć dziewięć osiem. Ten kolega oczywiście jest też mega ekstra, tylko nie mam pojęcia, czy on nie wskoczy powyżej tysiąca pięciuset. W tej chwili nie patrzyłem, ale raz się żyje, nie? Golett i tutaj on ewoluuje. Wypadło mi z głowy. Hmm, hmm, hmm. Chyba sobie na czas ewolucji nie przypomnę. Dawaj, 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 Adrian. Już mam w głowie no już końcówka i nazwa oczywiście się nie zmieni, więc sobie tutaj przypomnijmy. Golurk. Golurk, zapamiętaj traj, Golurk. Marek Świergiel. Czy jak zmienię Pokemona, który ma na przykład trzy serduszka, na innego, to wszystko przepada i dając go ponownie będę musiał znowu zwiększać poziom przyjaźni? Powiem tak, serduszka, które wbiłeś w danym dniu, pozostaną i prawdopodobnie już to wiesz. Istnieje taka możliwość, bo już jednak kilka dni minęło od prezentacji tego feature'u.
I serduszka pozostaną przy zmianie, za wszelką cenę, nie będą chcieli tutaj Niantic nam tego po prostu usuwać. Co przepada, to tylko i wyłącznie progres, jeśli chodzi o pasek naszego, naszej przyjaźni w danej chwili, więc przepada nam tylko i wyłącznie możliwość w krótkim czasie, od momentu przed zmianą, na wbicie tutaj wyższego poziomu przyjaźni, czyli przypuśćmy excitement, bo raczej, sorry, excited, yy, która oczywiście bardziej nas tutaj korci, niżeli wszystkie pozostałe, bo każda inna poza excited nie daje nam nic nowego. Tylko excited daje nam możliwość wbijania większej ilości serduszek. Ale pytanie może też podlegać pod serduszka, jeśli chodzi o te ogólne do naszego progresu Pokemona. I tu jest odpowiedź od razu, że pozostaną, bo sam progres jest taki sam jak w przypadku przyjaciół, aczkolwiek przyjaciół się nie zmienia, tylko ich aktualizujemy. Tak samo i tutaj, tyle że musimy podmienić Pokemona. Kolejne pytanie. Alan Kurziel. Czy jeżeli z Buddy będzie jakiś wysoki level przyjaźni, to wtedy skraca się odległość potrzebna do cukierka? Aktualnie, z tego co nam wiadomo, to dystans się zmniejsza o połowę tylko i wyłącznie przy Excited Pokemonie. Czyli w momencie, kiedy on nabija przyjaźń, wiecie, chwilową na dany dzień, to w momencie, kiedy ma Excited, wtedy tylko i wyłącznie zmniejsza się jego e, dystans na Buddy. A jeśli chodzi o najwyższy poziom przyjaźni, czyli przypuśćmy wbijamy poziom Best Buddy, to mamy tylko bonus do tego, że mamy większe C P o pięć leveli w górę od aktualnego i mamy odznakę. Nie ma nic stałego, jeśli chodzi o dystans na Pokemonie. Kolejna ewolucja, i tutaj właśnie chyba Wam obiecywałem ostatnio, P P P P P. Ten najlepszy, aczkolwiek nie jest to najlepsze, ale gotowa ewolucja. Także dzisiaj sporo będzie ewolek. Jeszcze mamy kilka pytań, więc jestem gotowy na to. Zebstrika. Kolejna ewolucja. A wcześniej był chyba Pansear. U nas jest Pansear. Przez chwilę zmienił kolor, nie? Na taki elektryczny. Chyba on, nie wiem, czy podczas walki wykorzystuje to. No, czyli jeżeli się staptuje go, tak, kolor żółty przybiera właśnie po tapnięciu na niego. Także tutaj fajna kozacka przemiana, że tak powiem. W taką chwilową wersję shiny. <laughs> Może. Aczkolwiek chyba shiny wygląda inaczej. Marcin Dębski. Czy po zdobyciu cztery, czwartego serca C P jest stałe zwiększone, czy tylko gdy Pokémon jest na buddy? Yy, tak, w tej chwili C P jest zwiększane na stałe, o ile właśnie Pokémona masz na buddy. W momencie, kiedy ściągniesz go z buddy, on traci swoje C P, jeśli chodzi o to, to zboostowane, więc warto wykorzystywać takie Pokémony tylko i wyłącznie, jeżeli cały czas korzysta się z nich, właśnie do walk na gymach, ewentualnie na rajdach, lub bardziej bym tutaj Inicjował raczej rekordy, jeśli chodzi o wbijanie, powiedzmy, nie wiem, pokonywaniu Pokemon, pokonywanie Pokemonów typu na tierze czwartym. Jednak no szkoda, że nie mamy możliwości boostowania Pokemonów, wiecie, cały czas na stałe na kilku sztukach na raz, sześciu, właśnie na level czterdziesty piąty. Ale patrząc na to, że już nam dają możliwość wbijania takiego poziomu, to istnieje możliwość, że w przyszłości, za pół roku, za rok, dadzą nam coś większego. Kolejna ewolucja. Tutaj nasz regionalny Pokémon. Najlepsza sztuka, no nie widzę tutaj idealnej. Cukierków brakuje, ale nie widzę problemu, bo ja mam ich sporo. Także do pięćdziesięciu. Jak sami wiecie, tego Pokemona teraz coraz mniej można spotkać, rzadziej, definitywnie. Więc tutaj cukierki dodane do niego tylko i wyłącznie do wpisu do Pokédexu są faktycznie, że tak powiem, przymusem niekiedy. Jeśli ktoś chce mieć właśnie szybko Pokédex uzupełniony, na tyle ile jest to możliwe. tysiąc trzysta C P, gdyby miał atak, o ile ma atak, oczywiście dwubarowy, będzie, byłby ekstra. Elzong. Ciekawe, czy z Pokemon Go Plus też będzie dwadzieścia procent do łapania. Byłoby super. I tutaj właśnie jest troszeczkę to, co przeczytałeś, dokładnie usłyszałeś ode mnie, dwadzieścia procent to nie jest zwiększona, zwiększona szansa do łapania. Czyli przypuśćmy, jeżeli mamy legendę, to nie da nam to, powiedzmy, nie wiem, osiemdziesiąt procent, żeby łapać po legendę. dwadzieścia procent jest to szansa na pojawienie się Pokemona, który nam odbije Pokebola. Także nie jest to, wiecie, szansa zwiększona na łapanie, tylko że mamy dodatkowy, powiedzmy, ball, który będzie trafiony w Pokemona po odbiciu. Przy legendzie większość osób, które, wiecie, troszeczkę miśnie lub też atak po ataku będzie na legendzie, to nam Pokemon pomoże. I to jest dwadzieścia procent szans na to, że się pojawi. Także nie ma pewności. Fungusa nie mam. I chyba ten ma najwyższe C P, więc raczej to będzie ta ewolucja. Fungus i Amoonguss. Tutaj też nie jestem pewien wymowy, ale raczej prawidłowa jest. I tu oczywiście on jest na wzór Pokebola stworzony, a bardziej powiedziałbym muchomora. <laughs> Niżeli Pokebola, ale aczkolwiek no ewidentnie są to Pokebole. Sporo H P, ajajajaj, przekroczył wartość C P ponad tysiąc pięćset. A spójrzcie, ile on ma C P, sorry, H P. Gdyby tak zmniejszyć jego wartość po wymianie. Dawid Trybuła. Czy Puffin można raz kupić i działa zawsze, czy codziennie trzeba wydawać sto końców? Prawdopodobnie już o tym wiesz. Puffin działa tylko i wyłącznie na trzy godziny, albo coś więcej. Istnieje możliwość, że na trzy godziny, a wydłuża się przez ten cały czas właśnie poziom Excited. A w momencie, kiedy mamy, wiecie, Excited poprzez same malinki lub też interakcje normalne, To prawdopodobnie on szybciej spada i w momencie, kiedy mamy, przypuśćmy, połowę naszego paska, to wtedy on, wiecie, zmienia sobie przyjaźń. I trzeba utrzymywać tą stałą przyjaźń cały czas. I tutaj ode mnie rada. Nie róbcie tego. Nie kupujcie w tej chwili w dużych ilościach puffinów, bo prawdopodobnie ten przedmiot będzie w paczkach wkrótce. Za niedługo będzie w paczkach. I raczej nie będziecie chcieli wykorzystywać tutaj, wiecie, w dużej ilości puffinów aktualnie, które każdy kosztuje po sto, a w przyszłości będzie w paczce, przypuśćmy, nie wiem, pięćdziesiąt, no może przesadzam, dwadzieścia albo trzydzieści. Tym bardziej, że aktualnie są święta, więc istnieje taka możliwość, że nam dadzą. Może nie na święta, może na nowy rok. Ja na to liczę i mam nadzieję, że tak będzie. Kolejna ewolucja, Golork wpadł. Ten nie ma ewolucji i chyba mamy ostatnie pytanie, więc będziemy musieli tutaj ewoluować jakiegoś shiny. Bo nie chyba się przeliczyłem, jeśli chodzi o ewolucję. Bjork G. Czy serca się resetują, gdy nasza relacja z Buddy spadnie do zera? Prawdopodobnie chyba udzieliłem gdzieś wcześniej na to pytanie odpowiedzi, ale jeszcze powielę. I oczywiście tutaj chodzi o to prawdopodobnie, że tak jakby serca, które nabijamy dziennie, one się resetują o północy. I oczywiście o północy wbijamy po raz kolejny tą samą wartość. Czyli codziennie mamy świeży start, jeśli chodzi o Pokemona. Ale stała wartość, ta buddy, którą nabijamy oczywiście na głównych serduszkach, czyli na progresie tym ogólnym, wiecie, żeby zdobyć tam suweniry, consumables, czy też jakieś inne rzeczy, typu, wiecie, Power C P, to takie oczywiście zostają. Resetuje się dziennie tylko i wyłącznie właśnie ten progres dzienny. I oczywiście Shiny, jakiś nowy. Zapomniałem wam powiedzieć, zdobyłem ostatnio nowego Shiny. Na dziko. I oczywiście jeżeli jest taka osoba, która wymieniła tego Pokemona na liście w ostatnim odcinku, gdzie zdobyłem kolejnego Shiny, to właśnie ten Pokemon będzie nazwany jego imieniem. A w tej chwili ewolucja. Mega duże C P i oczywiście jest to ulubiony Pokemon ewolucji naszego Johna Henki, czyli prezesa Niantic. Także unikalna ewolucja na koniec. Aczkolwiek nie jest piątej generacji, ale wciąż jest to unikalna ewolucja. No nie jest to, wiecie, nie należy do Pokémon do najładniejszych, ale jest to wersja Shiny. tysiąc dziewięćset C P. Ciekawe, gdzie go wykorzystam przy takim C P. I tak na koniec, żebym nie był gołosłowny. Ten fotel już testuję trzeci dzień. Z uwagi na to, że nie miałem czasu na realizację odcinka w pełni w jeden dzień, więc musiałem go podzielić na trzy aż. I przez trzy dni ten fotel sprawdza się idealnie. Głównie ta poduszka, która jest na pasie lędźwiowym. I zakładam, że część z Was również jest gamerami P C lub konsol. Także tutaj wiecie, możliwość korzystania z zdrowego siedzenia przed komputerem jest bardzo ważna. Prawdopodobnie jest to najlepszy fotel gamingowy, na którym siedziałem w życiu. I oczywiście nie przedłużając, dziękuję Wam oczywiście za oglądanie odcinka, mam nadzieję, że Wam się podobał, że był pomocny, jeśli chodzi o pytania i odpowiedzi. I oczywiście z uwagi na to, że ten odcinek prawdopodobnie wyląduje gdzieś w poziomie świąt, w któryś dzień świąt, więc życzę Wam wszystkiego najlepszego, spędzenia faktycznie miłych, miłego czasu w gronie rodzinnym, wśród przyjaciół i oczywiście życzę Wam samych shiny, dużej ilości, żeby Wam faktycznie się wiodło super ekstra w nowym roku, jak i też po prostu życzę Wam zdrowych i spokojnych świąt. Najlepszego, co tylko mogę Wam życzyć, to Wam życzę. Tyle ode mnie. Dziękuję za uwagę i trzymajcie się. Heja!